Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, drodzy miłośnicy perfum. Szczególnie witam te osoby, które prosiły mnie od dłuższego czasu o film o tym, jak dobierać perfumy, a szczególnie jak kupować perfumy kobiecie. Słuchajcie, myślałam, myślałam, znalazłam dla Was pięć metod na to, jak iść do perfumerii i nie wyjść z nietrafionym prezentem, czyli żeby nie marnować Waszych pieniędzy. Pierwszy bardzo prosty sposób: perfumy jednonutowe. I tutaj, co ciekawe, macie dość dużą różnicę także w cenie, bo mogą być perfumy od Yves Rochera, ale to są stare produkty stosunkowo sprzed kilku lat. To jest gardenia, czyli perfumy pachnące po prostu gardenią, a tu mam lilię, czyli perfumy pachnące lilią po prostu. Także marki troszkę droższe, takie tradycyjne, z długą tradycją, szczególnie perfumiarstwo angielskie. Tu mam Penhaligonsa, wręcz specjalizuje się w tak zwanych perfumach jednokwiatowych, jednonutowych i tam znajdziecie na przykład perfumy o zapachu lawendy, albo znajdziecie perfumy o zapachu fiołka. No to tylko po prostu wystarczy sprawdzić, jaki kwiat jest ulubionym kwiatem waszej pani i na pewno nie będzie to prezent chybiony. Czasem znajdziecie konwalię, to jest czysto konwaliowy zapach w perfumach Diorissimo. Także czasem warto po prostu zapytać, bo w tych perfumach Diorissimo nic nie wskazuje na to, że to jest konwalia, trzeba to po prostu powąchać. Druga metoda na kupowanie perfum to jest słuchanie. Po prostu trzeba słuchać, co kobiety mówią, bo kobiety bardzo często posyga-, posyłają sygnały. Na przykład prowokują rozmowę o jakichś perfumach, które podobno ma koleżanka, albo pod wpływem reklamy w telewizji próbują porozmawiać o konkretnych perfumach. No to wtedy macie gotową podpowiedź, jak te perfumy mają wyglądać i jakie wybrana osoba chciałaby posiadać. Metoda trzecia trochę kłóci się z metodą pierwszą, bo ona mówi: nie słuchajcie osoby, która mówi wam o perfumach. Bo bywa i tak, że ludzie mówią o perfumach niekonkretnie, czyli nie mówią o konkretnym, powiedzmy to roboczo, modelu perfum, tylko mówią o perfumach świeżych albo kwiatowych. No to tu jest pełno pułapek, bo ludzie czasami mają problem ze zdefiniowaniem tego, co jest świeże. Dla jednych świeże są cytrusy, a dla drugich cytrusy są duszące, nie do, nie do przyjęcia. Podobnie z kwiatowymi. Perfumy kwiatowe to może być po prostu kosmos od bardzo, bardzo delikatnych, przyjaznych woni, aż po duszne, mroczne, zmysłowe kwiaty orientalne. Sama miałam takie przygody na spotkaniach autorskich, gdzie zabieram ze sobą czasem te flakony i panie mnie czasem proszą o podpowiedź w doborze perfum.
I często pokazuję perfumy na przykład delikatne, bo takie jest życzenie, pokazuję jedne, drugie, trzecie. Żadne się nie podobają, w końcu wybieram perfumy absolutnie niedelikatne, wyraziste, zmysłowe i słodkie i wtedy słyszę, no właśnie, to jest to, co chciałam mieć. I to zapewne potwierdzi nie jeden sprzedawca, nie jeden konsultant, że tak właśnie jest. Metoda czwarta jest troszeczkę inna, mianowicie tutaj z kolei chodzi o wzrok. Ludzie bardzo często kupują perfumy oczami, nie nosem, bo flakon jest kluczowy dla postrzegania perfum. Było takie słynne doświadczenie producentów flakonów, ja je opisywałam w książce Świat Perfum, którą niebawem będzie można u mnie nabyć, bo będzie takie wznowienie. Kochani, i tam było takie przedstawione takie słynne badanie polegające na tym, że kilka osób, powiedzmy wybrana grupa osób miała to za zadanie określić, zdefiniować perfumy w różnych flakonach. Flakony były albo małe, albo duże, albo fikuśne, albo bardzo skromne. I ludzie wskazywali różnice pomiędzy tymi woniami, potrafili to umotywować, a tymczasem w tych wszystkich flakonach był ten sam zapach. I to jest cała zagadka tego, jak fascynującym produktem bywają perfumy. Dlatego moja piąta, ostatnia rada jest taka, nie słuchajcie żadnych rad. Kiedy kupujecie perfumy bliskiej osobie, spróbujcie też kierować się intuicją. Bo bardzo często jest tak, że perfumy, które... Ja często ludzi pytam o ich ulubione perfumy życia. I oni mówią, że to są perfumy, którzy, które dostali od bliskiej osoby. A panie często dodają tak, że to są perfumy, które na początku w ogóle mi się nie podobały, a z czasem gdzieś nagle, nie wiem, pewnego dnia uznałam, że są piękne i bez nich nie mogę żyć. I to jest właśnie cała tajemnica otrzymywania perfum od kogoś, kto, kto was bardzo kocha. On czasem potrafi, patrząc z boku, dostrzec w was takie, takie cechy, których wy nie widzicie i sprezentować wam je w formie flakonu. Mało tego, czasem takie perfumy też są takim sygnałem, jeśli na przykład perfumy dostanie osoba, która twardo stąpa po ziemi, jest taką osobą, no powiedzmy, silnego charakteru i dostanie flakonik romantycznych perfum, to jest być może dla niej sygnał, że jest w niej trochę romantyzmu i powinna na ten romantyzm postawić, wzmocnić go w swoim życiu. I podobnie, jeśli ktoś jest osobą bardzo skromną, a otrzyma flakon czegoś wyrazistego, zmysłowego, to też może być sygnał, że być może ta strona życia tej osoby jest ciekawa, barwna i warto ją rozwijać, a przynajmniej okazywać częściej.
Mam nadzieję, że kiedy będziecie kupować perfumy, wykorzystacie którąś z moich rad, a jeśli oglądający nas mają swoje pomysły sprawdzone, to proszę podzielcie się, nie ukrywajcie tej wiedzy, bo naprawdę jeden z najczęstszych problemów to jest właśnie ten dobór i ja postaram się, jeśli mi się przypomną jeszcze jakieś metody o doborze, o kupowaniu perfum, no powiedzmy dla, dla mężczyzny na przykład, to zrobię jeszcze taki film. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam samych udanych zakupów i samych cudownych prezentów. Pa, pa!